Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie przepis. Będzie to przepis na tartę z kurczakiem. Przepis określany jest jako średnio trudny i pochodzi ze wspólnoty. Jeżeli jesteście ciekawi, jak on wyjdzie, zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Do przygotowania tarty z kurczakiem będziemy potrzebowali podstawowe składniki: 110 g zimnego masła pokrojonego na kawałki, 220 g mąki pszennej, 40 g zimnej wody oraz jedna łyżeczka soli. Do farszu 300 g piersi z kurczaka pokrojonej w kostkę, 50 g oleju rzepakowego, jedna łyżeczka soli, jedna łyżeczka pieprzu czarnego mielonego, jedna łyżeczka tymianku suszonego, 1 druga łyżeczki suszonego czosnku niedźwiedziego, 100 g cebuli pokrojonej w ćwiartki, 250 g pieczarek pokrojonych na pół, 200 g sera camembert pokrojonego na 12 trójkątnych kawałków, 200 g kwaśnej śmietany osiemnastki, 3 jajka. Czas przyrządzania 30 minut, łączny czas 1 godzina 55 minut. Przepis tutaj widzicie pochodzi od użytkownika Kasia and Kamil i wyjdzie nam z tego 6 porcji. Rozpoczynam gotowanie. Na początek wrzucamy 110 g zimnego masła. Mąka. Dodajemy teraz 40 g zimnej wody i łyżeczkę soli. Woda i nasza sól. Zamykam pokrywę i teraz wszystko mieszamy. 30 sekund, obroty prawe 5. Mieszanie zakończone. Ciasto wyjmuję, formuję z niego kulę, owijam w folię spożywczą, odstawiam na 20 minut do lodówki. Tak się prezentuje nasze ciasto, także teraz będziemy z tego formować kulę. Zbieram wszystko, żeby nic tutaj nie zostało w pojemniku. Ja ciasto po prostu włożę do woreczka foliowego i wrzucam do lodówki. W kolejnym kroku musimy umyć pojemnik miksujący. Mam tutaj opcję krótkie czyszczenie, czyli wleję około litr, pół litra wody do pojemnika miksującego. Woda wlana, dolałam dosłownie odrobinkę płynu do mycia naczyń, zamykam i uruchamiamy. Nasze krótkie mycie zakończone. Sprawdźmy pojemnik. No, wydaje się na umyty, także wylewam, opłukuję i zobaczymy. Tak się prezentuje nasz umyty pojemnik. Jak widzicie, jest czysty, także fajna opcja, że ktoś coś takiego wprowadził. Ciasto wyciągam z lodówki, rozwałkowuję i wykładam, wylepiam brzegi tarty, średnica 26 cm i odstawiam do lodówki znowu. Wyjmuję ciasto. Ja chyba nie będę rozwałkować, po prostu ręcznie to ciasto wylepię na moją tartę.
Mnie to chwilkę zajmie, no ale cóż. Także dobra, ja będę wylepiać. Was serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku oraz do zaobserwowania nas na Instagramie. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Do Was wracam za chwilę. Moja blaszka wyklejona ciastem, także wrzucam ją teraz do lodówki. Bierzemy się za przygotowanie farszu. Odważam 300 gramów kurczaka. Ja już kurczaka mam odważonego, także zostaje mi tylko go pokroić na kostkę, bo tam była informacja, żeby kurczak był pokrojony w 2-centymetrową kostkę. Ja tego nie zrobiłam, zrobię to teraz. Kroję sobie kurczaka tak mniej więcej w 2-1 centymetrową kostkę. Myślę, że tutaj ta kostka nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, jaka to będzie grubość, jak pokroimy kurczaka. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy przygotowywaliście taką tartę, czy w ogóle lubicie tarty na wytrawno, czy raczej tarta to już, jak już tarta, to raczej na słodko. Dobra, kroję kurczaka i spotykamy się za chwilę. Do mojego kurczaka teraz muszę dodać przyprawy. Na początek 30 gramów oleju, czyli około połowę tego, co przygotowałam. Olej dodany. Następnie pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu, połowę soli, połowę pieprzu i jedną łyżeczkę tymianku. Teraz to wszystko sobie wymieszam. Kurczaka z tymi przyprawami. Mamy teraz informację na naszym urządzeniu, aby wszystko włożyć do głębokiego wkładu do gotowania na parze. Jako że ja uważam, że trochę nie ma sensu wyciągać tego wkładu do gotowania takiej ilości kurczaka, przerzucam sobie po prostu do koszyczka mojego kurczaka i odstawiam go na razie. Wykonujemy kolejne kroki. Do naczynia wkładam 100 gramów pokrojonej na ćwiartki cebuli. Cebulę pokroję na ćwiartki. U mnie 100 gramów to jest dwie cebulki. Akurat trafiły mi się takie dość małe w sklepie. Cebula wrzucona. Rozdrabniamy cebulę. 7 sekund, obroty prawe 3. Słuchajcie, tutaj jest jakiś delikatny błąd w przepisie, bo zobaczcie. Po 7 sekundach obrotach 3 nic się nie zadziało, ale na górze już widzę, że mamy informację o rozdrabniać 7 sekund, obroty 5. Także ja sobie tu zwiększę obroty na 5, 7 sekund i teraz startujemy ponownie. I myślę, że teraz już prędzej nam się ta cebula posiekała, aczkolwiek chyba to jeszcze nie jest ten efekt, który ma być, także no tutaj jest delikatny błąd w przepisie, bo zobaczcie, to jest jeszcze taka wielkie T, więc ja powtórzę jeszcze raz i zrobię obroty 6.
Zgarnę na dno i dodaję do tego przekrojone na pół pieczarki. Pokroiłam pieczarki na pół, na ćwiartki, jeżeli były większe, dodaję do pojemnika. Rozdrabniamy teraz pieczarki. 5 sekund, obroty 5. Zobaczmy, co się zadziało. No, coś tam pieczarki nam się rozdrobniły. Myślę, że nie wszystkie, tutaj jakaś pojedyncza dosłownie nam została. Ale tak to jest ok. Składniki zgarniam na dno, dodaję pozostały olej i będę to wszystko dusić przez 15 minut. W międzyczasie również muszę nadstawić tego kurczaka, także ja sobie, słuchajcie, zgarniam to wszystko na dno, wstawiam tutaj kurczaczka, nie muszę wyciągać tego wielkiego wkładu do gotowania na parze, zamykam. I też jest informacja, żeby w międzyczasie upiec nasze ciasto. Także przejdźmy do kolejnego kroku. Piekarnik 200 stopni, schłodzone ciasto nakłuwam widelcem, przykrywam papierem do pieczenia, nakrywam czymś ciężkim i piekę 10 minut. Gotujemy na parze. 120 stopni, 15 minut, obroty prawe 1, start. Tak najpierw rozgrzewanie. Ciasto nakłuwam widelcem. Robię to losowo w kilku miejscach. Nakładam papier do pieczenia, przykładam czymś ciężkim, czyli u mnie to naczynie żaroodporne i wstawiam do piekarnika na 10 minut. Po 10 minutach zdejmuję naczynie żaroodporne i papier i piekę jeszcze 10 minut. Jak widzieliście na przebitce, ciasto pierwsza część się upiekła, ja zdjęłam naczynie żaroodporne i ciasto piekło się jeszcze 10 minut. Wyciągam naszą tartę z piekarnika i teraz robimy kolejny krok. Musimy teraz rozpakować wszystko, co mamy w pojemniku. Jak widzicie, tak się prezentuje nasz uparowany kurczak. Wyjmę go sobie na razie na bok i muszę teraz na moje ciasto rozsmarować ten farsz pieczarkowy, a następnie rozłożyć kurczaka. Wykładam sobie farsz pieczarkowo-cebulowy. Jak widzicie, taka pulpa nam się z tego zrobiła. Wydaje mi się, że wszystko, co się dało wyjąć, to już wyjęłam. No i cóż, rozsmarowuję to teraz. Pieczarki rozsmarowane, przerzucam kurczaka. I cóż, kurczaka też muszę jakoś w miarę równomiernie rozłożyć po całości ciasta. Układamy teraz promieniście nasz ser camembert. Mamy wskazówkę, że naczynia nie musimy myć. Do naczynia wlewam śmietanę. Wbijam 3 jajka i trzecie jajko. I dodaję pozostałe przyprawy. Pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu oraz czosnek. My dzisiaj korzystamy z czosnku staropolskiego, nie mamy akurat niedźwiedziego. Mieszamy wszystko 10 sekund, obroty 5. Sos mamy już gotowy.
Pozostało nam teraz tylko przelanie go na naszą tartę i wszystko zapiekamy 30-35 minut w piekarniku, temperatura 200 stopni. Proporcje sosu są idealne do tego ciasta, które tutaj mamy. I pieczemy 30 minut. Minęło 30 minut, tarta upieczona, jak widzicie, wygląda dosyć ciekawie. Cóż, odstawiamy ją dosłownie na 2-3 minutki do takiego ścięcia i będziemy kroili. Tak się prezentuje gotowa, skończona tarta. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Nasza tarta trochę ostygła, ale i tak jest bardzo ciepła, więc ja myślę, że ukroimy sobie taki trójkącik, żeby spróbować w ogóle, jak ona smakuje. Weźmy może na razie ten kawałek taki bardziej zapieczony. W ogóle powiedzcie, jak wy podchodzicie do, jaki macie stosunek do takich tart wytrawnych, no bo ja to raczej tarty jestem zwolennikiem tarty na słodko. No a tutaj mamy tartę ewidentnie wytrawną. No i co? Otwieramy. Ciach. Tak się prezentuje w przekroju. Jak widzicie, jest turbo ciepła. No dobrze to wygląda. Myślę, że trzeba to odłożyć i sobie kawałek spróbować. Smacznego! Wiecie co? Ja wezmę to jednak widelczykiem, bo strasznie gorące jest. Tutaj mam akurat kawałek camemberta. Smacznego. Dobra, kawałek spróbowany i powiem Wam tak, tak jak mówiłem na początku, ja nie jestem jakimś wybitnym fanem tart wytrawnych. Zdecydowanie wolę tarty na słodko. No ale nie jest to rzecz, której bym nie zjadł. Jest to po prostu smaczne i tylko tyle. Ja myślę, że tutaj nic bym nie zmieniał. Tarta po prostu w smaku jest poprawna. Z pasujących mi składników pasuje mi camembert, który lubię, pasuje mi ten kurczak z czosnkiem, z takich prostych przypraw, sól, pieprz i tyle. Jest naprawdę wszystko w porządku. Ogólnie danie moim zdaniem godne polecenia, mimo że mi nie smakuje, znaczy nie smakuje. Jest dobre, ale jakoś się tym nie zachwycam, więc mimo takiej mojej opinii myślę, że warto to zrobić, ponieważ przepis jest stosunkowo dopracowany. Tam było jedno potknięcie tylko z czasem rozdrabniania cebuli, ale widzieliście, że w górnej belce był inny czas, a finalny był ustawiony inny, także tutaj delikatne potknięcie. Ale wszystko się udało, robiliśmy krok po kroku. Dla wszystkich fanów camemberta, w szczególności tart wytrawnych, myślę, że ten przepis jest bardzo dobry.
Ja sobie później to spróbuję na zimno, w mojej opinii na ciepło, z tym takim delikatnie ciągnącym się serem. Jest naprawdę dobrze. Jest dobrze, dajcie znać, czy wy robiliście, czy lubicie takiego rodzaju jedzenie. A my widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!
Spróbuję jeszcze ja sobie tej tarty. Mam pewne przemyślenia. Ogólnie tarta sama w sobie jest bardzo smaczna. Ciasto kruche jest naprawdę kruche, więc jest idealnym jakby podkładem do innych tart. Jeżeli chodzi o tą tartę, brakuje mi jakiegoś takiego wiodącego smaku. Ja myślę, że fajnie tutaj by się sprawdził pomidor suszony. Wtedy on by nadał takiego specyficznego smaku. Ale sama w sobie nie jest zła. Myślę, że warto ją odtworzyć, powtórzyć. Tylko mówię, na przykład ja bym kolejny raz dodała pomidor suszony.